Cześć, kochani. Często pytacie mnie w komentarzach, jak dołączyć do naszego spotkania w niedzielę.
Jakie często, jakie często? Dopiero dwie osoby pytały.
Kto wypuścił Mikołaja? Jeśli nie znasz dobrze mapy Gniezna, koniecznie stukaj w Google Maps adres Warszawska pięć. To jest dokładnie ten numerek i ta brama, przez którą musisz przejść. Come on! Drugim etapem, bardzo ważnym, jest naciśnięcie klamki. Nie musisz pukać. Zapraszamy. Równie często pytacie w komentarzach, czy możecie wejść niepostrzeżenie, żeby przyjrzeć się temu, co robimy. Otóż nie. Dlatego, że niepostrzeżenie jest bardzo ciężko wejść, ponieważ najczęściej w drzwiach stoi Sebastian, który będzie chciał z tobą przybić piąteczkę. I jak piąteczka siądzie, zapraszamy serdecznie, żeby przywitać się z dziewczynami z kawiarenki, które chętnie zrobią ci pyszną kawę. Niby nie jest to obowiązkowe, ale polecam. Idziemy dalej. Kolejnym krokiem jest znalezienie wygodnego miejsca. Jeśli już czujesz się komfortowo, możesz tutaj zostać i obserwować, co robimy, choć będziemy zachęcać Ciebie do aktywnego uczestnictwa w modlitwie i uwielbieniu. Po około godzinie z hakiem kończymy. Możesz wstać, wrócić do kawiarenki na kawę, herbatę. Zachęcam do budowania relacji, a jeśli masz ochotę, możesz po prostu wyjść, jeśli ci się śpieszy. Sebastiana już tam nie ma. To co? Widzimy się o jedenastej jedenaście?